Halo, halo. Dzień, dzień dobry. Niech zgadnę, jesteście na, na piekle. Aha.
Kuźwa. Dobra. Zała- Załatwmy to pokojowo, nie strzelacie do mnie. No? No? E, mam hełm czołgisty. I łopatę. Gdzie wsiadasz? A czym jesteście? Ku... A, bo Marcin ogląda moje streamy, później wie wszystko. Ale nie, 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 ale powiedzcie mi, a macie może szczypce? No, no, no to, to się zamieńmy. Czekaj, ten hambik jest zepsuty, tak? Tak. Nie, to wam ten, a co, a macie wszystko do tego hambika? Tak? O. O, to ten. No ja wam za, za szczypce mogę dać ten. Eee, no świecę. Ale, no dobra, dobra, ale to świecę wam dam na zapas. Sam się zbiegam. Nie, nie chce mi się, nie chce mi się z... A to wiem, wiem, widziałem. Ty nie to, że masz ki-, ty masz Killfielda, to jeszcze masz więcej minut niż ja. No, że się, kurde. Jak... Co tu jest? Wszystko, żeście tu wyczyścili, tak? A to nawet karnistra żeście nie wzięli. A to z, z której strony jesteście? Powiedzcie mi. A, przy Kamo. Aha, dolna droga, dobra, dobra. No jest Olga, rzeczywiście. A co do tej Olgi potrzeba, powiedz mi?
Kuźwa, nie mam. Ty, ale ja mam przy tym. Dobra. To jakbyście podjechali? Ja wiem, ja wiem. Czy ja... A, nie mam na tym, dobra. Ale może znajdę tutaj, kurde. No. A, drugi karnister, ciu. A czemu to nie ma tych? No to, no to już masz tutaj dwa te, nie? O, jedziecie, dobra. Widzę was, no. O, co, mi coś laguje, wiesz? No właśnie, ja... Coś tu laguje, ja biegnę. Nie, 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 ja was widziałem i to patrzę, wy stoicie, <laughs> wiesz? E, ten... E, tak, ale nie wiem, czy tutaj, ale tak, znalazłem dzisiaj. Ale wyrzuciłem, bo nie miałem miejsca. Tak, a tu mnie zaraz, raz zastał, wiesz? No, no. E, nie mam jeszcze bazy, tu mam na tym, przy jeziorku, wiesz? Chcę się zbudować. E, nie, tutaj jest, patrz, jak masz mapę? Nie masz mapy. To ci pokażę na mapie. E, kurde, to jest zielony domek? Chyba tak, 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 tak. To nad nami jest, są dwa jeziorka, nad, to nad tym drugim jeziorkiem, nie? Jest domek, tak, to chyba zielony domek jest. Tak.
Patrz, jak się rozbujał, ma misję dla mnie, patrz. Eee, ja ci czekaj, wiesz gdzie? Aha. Ja dzisiaj widziałem bazę, znaczy ktoś tam gadał, ale kto to? Nie, nie, to chyba ten inny. Nie, czekaj. Czy ty byłeś wtedy... Kogo ja wtedy spotkałem na enklawie? Przy sitniku jak jest ten, jak jest ta. Tak, tak, tak. Poczekaj, aha, poczekaj. Czteroosobowy, tak? <laughs> Nie, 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 ja mam wszystko. Nie mam. Czekaj.